Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym, kolejnym poradniku na temat broni. Jest to kategoria jak zwykle PM-ów i to jest broń UMP 45 i kosztuje ona 1200 dolarów. Jak widzicie, jest to kolejna broń w tej kategorii. Jak widzicie, ona obrażenia ma naprawdę duże, jest to 35 punktów obrażeń. Szybkostrzelność oczywiście jest bardzo mała jak na PM-a i jest to tylko 11 punktów szybkostrzelności. Ale jak widzicie, kontrola odrzutu też jest nieduża, jest to 76. Oczywiście jakby można było spekulować, to mi się wydaje, że kontrola odrzutu jest właśnie jeśli chodzi o ten parametr nieco przesadzona, ponieważ ta broń jest naprawdę celna na bliskie dystanse, ponieważ ma łatwy recoil i zaraz sobie ją zakupimy. Ok, zakupimy tą broń i naprawdę ta broń ma swoje zalety, ale ma też dużo wad, o których zaraz Wam wspomnę. Ale najpierw właśnie przejdźmy do tego, jak ten recoil broni wygląda. Jak widzicie, ona ma tylko 25 pocisków w magazynku, czyli jest to naprawdę mało jak na PM-a. Właśnie reszta tych PM-ów ma 50, 64, 30 właśnie tych pocisków w magazynku i jest to naprawdę najmniej pocisków magazynków ze wszystkich PM-ów. I jej recoil wygląda w ten sposób. Jak widzicie, jest on naprawdę prosty, ponieważ każda kolejna kula gdzieś po 15 kulach właśnie robi się taki pattern, czyli taka pionowa linia do góry, tak? I potem już każde kolejne 15 pocisków kolejne wystrzeliwa, a czy 10 kolejnych pocisków wystrzeliwanych z tego PM-a leci właśnie w to miejsce, tak? I jak należy skontrolować takiego PM-a, to należy właśnie, jak widzieliście, że leci najpierw w pion, potem w tą stronę i w tą stronę i tu się zatrzymywał. Czyli należy po prostu skierować celownik w dół szybko, zatrzymać wasz celownik w tym miejscu, to znaczy lecimy tym celownikiem w taki ukos troszkę, potem szybko w lewą stronę i zatrzymujemy go z tej strony. To wygląda w ten sposób. No trochę mi nie wyszło, ponieważ nie jestem rozgrzany, ale wiecie, o co mi chodzi, czyli lecą w lewo, w prawo i znowu w lewo, tak szybko, nie? Czyli musicie najpierw celownik w dół, szybko w lewo, troszkę bardziej w prawą stronę Zatrzymujecie i wszystkie potem, czyli wasz celownik musi najpierw lecieć w linii prostej, potem szybko na prawą stronę gdzieś z tej strony, tak na ukos, i potem w lewą stronę troszkę i zatrzymując ją tam, gdzie wcześniej wasza linia była. Tak, z tej strony. No i to było na tyle, jeśli chodzi o kontrolę odrzutu. Przy tej broni, jak widzicie, nie są taki łatwy, jak by się mogło wydawać, ponieważ każde kolejne kule po 15 kulach lecą właśnie troszkę w takim kółku, tak? Na dole, na górze znaczy przy braku kontroli celownika, odrzutu waszego. No i to by było na tyle. Jak widzicie, jest on taki do ogarnięcia, tak? Pierwszy na pewno 15 kul jest łatwych do ogarnięcia, ale potem już się robią problemy, możecie się mylić właśnie, w którą stronę ten celownik mieliście właśnie skierować, czy w prawo, czy w lewo, czy w lewo, czy w prawo, w jakiej kolejności, tak? I to właśnie jest taka broń, która właśnie ma tą wadę, że jest mało tych pocisków w magazynku. Musicie bardzo celnie tą bronią się posługiwać, ponieważ każde kolejne po prostu nietrafienie w przeciwnika będzie się wiązało z tym, że ten wasz recoil będzie chaotyczny, tak? Po prostu nie będziecie już wiedzieli, w którym momencie macie ten celownik zatrzymać w lewo bądź w prawo, tak? No i właśnie ona to sprawia przy tej broni, że wada, którą jest właśnie mała pojemność magazynka, jakże też mała szybkostrzelność tej broni i dosyć łatwy, przy połączeniu z dosyć łatwym w sumie kontrolą recoila, to niestety tego PM-a niestety wyklucza to, że nie można z nim strzelać na daleki dystans, ponieważ ten odrzut wtedy się troszkę zwiększa, znaczy troszkę, ponieważ z każdym kolejnym dużym dystansem ten odrzut musicie skontrolować bardziej w dół, tak? I właśnie nie polecam wam korzystać z tej broni na daleki dystans, ponieważ ona nie jest taka prosta, jakby się mogło wydawać do kontrolowania. I najlepiej sobie z tą bronią, jak już ją posiadamy. Oczywiście ja jej nie polecam wam kupować, ponieważ niby, że jest tania, ale za podobną cenę, czyli o $50 droższą, możecie kupić naprawdę lepszą, bardziej szybkostrzelną broń, którą jest MP9. Jest celniejsza w sumie, chociaż ma ten recoil właśnie taki troszkę ciężki do opanowania, ale mi się wydaje, że jest łatwiejszy oczywiście, ale to nie przerzucając tego na parametry techniczne, tak, tych broni, <clears throat> na teoretyczne statystyki tych broni. I właśnie Tą bronią należy posługiwać się bardzo uważnie, tak? Czyli na przykład na bliski dystans bardzo, bądź na przykład gdy sobie tu staniecie, to też możecie zaskoczyć przeciwnika, strzelać mu w głowę najpierw, a potem w tułów, albo na przykład też możecie się tak nauczyć tego recoilu, tego patternu tej broni, że wszystkie pociski możecie na przykład też trafić w głowę z takiej bliskiej odległości właśnie, ale każda kolejna dłuższa odległość to sprawia, że ta broń nie jest naprawdę celna. Nie polecam jej używać w takich okolicznościach. Najlepiej właśnie w rundach używać ją, gdy jest runda eco bądź runda force, tak? To można ją użyć na... Ale rzadko używać tej broni. Jak już to kupujcie, jak was stać po prostu, to kupujcie już, jak już macie mało pieniędzy, to kupcie właśnie sobie MP9 z Kevlarem niż UMPA z Kevlarem. Jest bardziej naprawdę opłacalna MP9 niż UMP. No i właśnie jeszcze jedna wada tej broni, tak już widzieliście, gdy przeładowywałem tą broń, to jest długi czas przeładowania tego magazynku. On bardzo strasznie długo wyciąga ten magazynek, potem go wkłada jeszcze bardzo dokładnie, potem jeszcze odciąga właśnie <clears throat> zabezpieczenie, tak? Czy ten dzyngel po lewej stronie przy muszce, jak widzicie. No i naprawdę wyklucza tego PM-a spośród wszystkich innych PM-ów, jeśli chodzi o użyteczność, jeśli chodzi o mobilność, o szybkostrzelność, ale celnością nie gardzi, jeśli chodzi w porównaniu o inne PM-y. Więc to właśnie bronią należy się posługiwać i też nie jest ona zbytnio celna, jeśli jesteście w ruchu, tak? Zaraz wam zademonstruję, jak to wygląda. Restart game, ponieważ muszę sobie... Oj, co jest? Czemu nie mogę? Restart... Aha, bo miałem 0. Dobra, restart game. Wpisujemy impuls. Bierzemy tą broń. Jak widzicie, ona nie jest zbytnio celna. Ta broń w biegu. Czyli na przykład sobie chcecie zraszować, tak? Rampę znowu. Cyk. Rzucacie fleszyka. No na ten dystans, jak widzicie, ona jest celna. Ale jakbyście chcieli na przykład dojeżdżać gościa, który jest z tej strony, to jak widzicie, ona jest podobna do MP7, ale uwierzcie mi, że tak do końca nie jest.
Jest naprawdę duży rozrzut, jeśli chodzi o horyzontalny recoil, tak? Czyli że każdy kolejny pestki, gdy będziecie się ruszać, będą lecieć w lewo bądź w prawą stronę. Oczywiście ja to raz kontrolowałem, mierząc właśnie celownikiem w jeden punkt i to wyglądało u mnie właśnie, jak widzicie, troszkę chaotycznie, ponieważ nie jestem do końca też rozgrzany, więc na taki dystans, jakbyście chcieli dojeżdżać gościa, który jest z tej strony, to oczywiście możecie sobie pozwolić na takie szybkie strajfowanie, tak, i strzelanie w biegu z tej broni. Ale jeśli chcecie właśnie na jakiś daleki dystans, to nie polecam wam strzelać z tej broni full auto, ponieważ się nie opłaca. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o <clears throat> tą broń. Ja się z wami żegnam i do następnego poradnika, który pojawi się, mam nadzieję, wkrótce. No i życzę wam miłego dnia. Cześć.